Szanowni Państwo, minął rok, od kiedy wybraliście mnie Państwo na stanowisko burmistrza Szubina. To czas pierwszych podsumowań, a przede wszystkim podziękowań. Podziękowania należą się przede wszystkim mieszkańcom gminy Szubin za współpracę, za dialog, za zrozumienie. Dziękuję także za wsparcie, które Państwo udzieliliście rodzinom poszkodowanym w katastrofach budowlanych w Smolnikach i w Słupach. Chciałbym podziękować radnym z klubu Wspólna Gmina Szubin, w szczególności jego przewodniczącemu panu Tomaszowi Kaszewskiemu. Dziękuję także panu Markowi Kornalewiczowi za współpracę, dialog i zrozumienie. Słowa podziękowania należą się także przewodniczącemu Rady Miejskiej w Szubinie, panu Remigiuszowi Kasprzakowi. Chcę również podziękować pracownikom Urzędu Miejskiego w Szubinie. Zmiany kadrowe, zmiany w organizacji urzędu, to wszystko wymagało cierpliwości i zrozumienia. Daliście radę. Od stycznia pracuje w Urzędzie Miejskim zastępca burmistrza Szubina pani Krystyna Sichel. Doświadczenie menedżerskie, umiejętności negocjacyjne i finansowe pani burmistrz zostały przez wielu zauważone i docenione. To też świadczy o trafności mojego wyboru. Miniony rok oceniam jako bardzo dobry. Udało nam się przeprowadzić wszystko, co wspólnie z Radą Miejską zaplanowaliśmy. Wyremontowaliśmy szereg ulic w Szubinie. Ulicę Bema, Dąbrowskiego, Cieszkowskiego, Reymonta. Przeprowadziliśmy remont drogi Samoklęski Duże Niedźwiady. Wspólnie z powiatem zbudowaliśmy chodnik w Chomentowie. Wielką radością spotkało się, spotkał się odbiór boiska wielofunkcyjnego w zespole szkół w Kowalewie. Utwardziliśmy i odwodniliśmy teren wokół świetlicy wiejskiej w Rynarzewie. To tylko niektóre inwestycje, które udało się w tym roku przeprowadzić. Są też inne sukcesy. Przeprowadziliśmy całą dokumentację związaną z powstaniem specjalnej strefy ekonomicznej w Kowalewie. W tej chwili czeka ona już tylko na zatwierdzenie przez Radę Ministrów. Wykorzystaliśmy maksymalnie czas powstawania projektu trasy S pięć. Udało nam się przywrócić do koncepcji węzeł w Wąsoszu. Podniesie on z pewnością atrakcyjność specjalnej strefy w Kowalewie. Ogromnym problemem w naszej gminie jest bezrobocie. Walkę z nim rozpoczęliśmy od ścisłej współpracy z przedsiębiorcami i pracodawcami. Wspólnie stworzyliśmy Radę Przedsiębiorców i Pracodawców. Spotykamy się co miesiąc. Wymieniamy się informacjami, uwagami na temat funkcjonowania urzędu, usprawniamy pracę wydziałów. Staramy się, aby przedsiębiorcy otrzymywali informacje dotyczące zakupów, przetargów, aby jak najwięcej lokalnych firm wygrywało przetargi. Przykładem dobrej współpracy z przedsiębiorcami jest wygrany przez dwie lokalne firmy przetarg na utrzymanie dróg w czasie zimy. Rok dwa tysiące piętnasty to rok jubileuszu miasta Szubina. Dziękuję wszystkim za udział w tych uroczystościach, w kabaretonie, w koncertach Anny Wyszkoni, zespołu Piersi, koncercie Jakuba Kapsy w kościele Świętego Andrzeja. Dziękuję za udział w paradzie historycznej. Tego jeszcze w Szubinie nie było. Ponad dwieście osób szło ulicami Szubina w pięknych, historycznych strojach. Inne imprezy to igrzyska. Pierwsze igrzyska sportowe imienia Sędziwoja z Szubina. Brało w nich udział kil-, kilkaset uczniów z naszej gminy. Wielkim gratisem w tym roku jubileuszowym były dwa wydarzenia nieplanowane. Pierwszy to Order Uśmiechu dla pani Benigny Olszewskiej. Drugi to wizyta prezydenta Rzeczpospolitej pana Andrzeja Dudy. Jego słowa o tym, że jesteśmy wspaniałą wspólnotą, zapadły w pamięci wielu mieszkańcom, którzy byli wtedy razem z nami na szubińskim rynku. Zbliża się czas świąteczny. Warto więc wykorzystać go, aby życzyć Państwu wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych świąt w rodzinnej atmosferze i wszystkiego najlepszego na nowy dwa tysiące szesnasty rok.